Kolejny etap podróży, dotarłem do Błaskowizny, a jak nie wiecie, jest to wioska w miejscu, gdzie chciałem, czy miałem takie marzenie dotrzeć i zobaczyć. Zobaczcie, jest to rezerwat przyrody Jezioro Hańcza. Nawet jest mapka. Chciałem powiedzieć, że występują tam okonie i szczupaki. I no zaraz pójdziemy, pokażę wam, ale na początku powiem, że jezioro ma cztery tysiące pięćset trzydzieści metrów długości, szerokości ma tysiąc sto trzydzieści bądź coś koło tego. Pokazuje Wikipedia czy Google, że najgłębsze to sto osiem metrów ma. A to jest nieprawda, bo najnowsze nurcy, którzy zeszli, przy stu ośmiu i pół metra była warstwa mułu, a jeszcze pod nią było parę metrów niżej dno, czyli sto trzynaście metrów. Ale widać, że przeciętnie na głębokość to czterdzieści metrów. No i zobaczcie, piękna zima, a mamy początek marca. Ale to jak Suwałki. Zimno, bo na północy. A tutaj jest właśnie molo w Hańczy. Pewnie jak lato jest, to tutaj piękny widok jest. A z ciekawostek powiem, że na dnie jeziora Hańczy odnaleziono żubra. Ale to taka ciekawostka. Tutaj mamy widok taki, jak to powiedzieć, geodezyjny, jakie podłoża są. Tutaj jakie lejowe jezioro. No a tu jeszcze można podejść. Niby molo jest, lód jest.
W miarę twardy. Można trochę podejść, mostkiem się przejść, bo nie całe jest zamarznięte. Latem to ludzie pewnie grillują, jedzą kiełbaski i piją piwko zimne. Niedawno też byliśmy na tym punkcie widokowym, tylko śnieg wiał i widoczność była do kitu. Piękne jezioro, zapewne piękniej by było łódką popływać, lepiej by było wszystko widać. Ale co, mamy zimę. Jedziemy dalej, żeby pokazać wam coś ciekawszego jeszcze. Ciao.